Cześć, przedstawię Ci rewelacyjną ofertę dla firm. Załóż konto firmowe zdalnie i zgarnij premię aż do 2000 zł. W tym 200 zł na start za założenie konta online. A to jeszcze nie wszystko. Przez 2 lata nie płacisz żadnych opłat za dzierżawę terminala POS i wystawianie faktur online na platformie księgowej. Przez kolejne 2 lata korzystasz za 0 zł z pakietu Księgowość self-service w Księgowości z Żubrem oraz terminala POS. Nie zapomnij o pozostałych składowych bonusu. Zdobądź 200 zł za księgowość, do 600 zł zwrotu 3% od kwoty transakcji kartą Mastercard lub przez PayPay, a także nawet do 500 zł za umowę o terminal POS oraz za zawarcie pierwszej umowy o kredyt, leasing lub factoring. Nie przegap okazji. Załóż konto już teraz i korzystaj z wyjątkowych bonusów. Kliknij w link w opisie, aby dowiedzieć się więcej i skorzystać z oferty.